Piłka nożna to jest taki sport drużynowy, w którym gra 11 zawodników i w którym trzeba strzelić jak najwięcej bramek.
Tym, że się gra, biega się za nią, kopie i ten do bramek strzela gole.
To jest taki sport, w którym się uczy, jak grać, tylko że nogą.
Piłka nożna to taki sport, w którym bardzo się fajnie gra i w ogóle różne rzeczy. Można się nauczyć czegoś, na przykład okiwanek, kapkowania i żeby najwięcej wygrywać.
Że gra się
W co się gra?
w mecza.
W mecze. A jak się gra?
Kopie się i do swojej drużyny podaje.
Grą.
Jaką grą?
Fajną.
Akademia Piłkarska to jest tamta szkoła w Bukownie, gdzie chodzę tam do niej też grać w środy.
Na tych zajęciach ćwiczymy, wykonujemy różne ćwiczenia, a pod koniec zawsze gramy mecz.
Uczymy się podawać wewnętrzną stroną stopy i jeszcze uczymy się, że jak jakiś chłopak z drużyny jest, z jednej drużyny, to drugi chłopak z tej samej drużyny nie przeszkadza mu, jak drugi się kiwa z innymi. Bo tam można biegać i na końcu jest picie.
Mogę się wyszaleć, pobiegać, trochę pokopać piłkę mogę.
Żeby się wytrenować.
A na kogo się trenujesz?
Na bramkarza.
Na bramkarza. I co robi bramkarz?
Broni piłki.
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. A czemu bardzo fajnie?
No bo można się wszystkiego nauczyć w ogóle. O piłce nożnej.
No, czasem trener daje kary.
A za co te kary daje?
Na przykład jak coś się źle robi, albo jest się niegrzeczny. Chce mi się tu przyjeżdżać.
Czasem mi się nie chce, a czasem mi się chce.
Założyliśmy stowarzyszenie w gronie ludzi, którzy ubolewają nad stanem piłki w Bukownie czy w okolicy. Razem z prowadzącym zajęcia trenerem Jackiem Ślęzakiem długo narzekaliśmy na stan polskiego futbolu. W końcu któregoś dnia stwierdziliśmy, że no trzeba spróbować zrobić coś inaczej i pokazać, że można nie tylko narzekać, bo z narzekania nic nie wyniknie. Spróbowaliśmy stworzyć taką szkółkę, zaprosiliśmy chętne dzieci na nabór, marzyliśmy, że przyjdzie 10, może 12. Okazało się, że w tej chwili mamy ich ponad 30. No i w sytuacji, kiedy tych dzieci zgłosiło się sporo, nie pozostało nam nic innego, tylko wespół z innymi ludźmi założyć stowarzyszenie, zarejestrować je legalnie w sądzie i po prostu działać.
Napastnik na przykład jest na środku i na przykład może komuś podawać różne rzeczy.
Taki piłkarz, który gra z przodu i strzela bramki.
Balon to jest na przykład takie coś, że jak się dobiegnie do czerwonej linii, no to wtedy jest spalony.
Aha, rozumiem. A co to jest ta czerwona linia?
Czerwona linia no to jest normalny spalony.
Aha.
Spalony to jest takie coś, że jak napastnik podaje na przykład do kogoś, to jak on poda, to nie może być inny zawodnik przed piłkarzem, przed obrońcą albo czymś.
Gol to taki jakby ucieszający coś na przykład.
Takie coś, że jak strzeli bramkarz, Boże, napastnik jak strzeli bramkę na przykład.
To znaczy, że się bronisz, żeby nikt ci o piłki nie odebrał.
Ty się dobrze kiwasz?
Tak, bo z tatą w domu wygrywam, trenuję, wygrywam.
Takie coś to karny to jest taki rzut z 11 metrów. Jak sfauluje na przykład w polu karnym zawodnik, to z 11 metrów strzela się gole.
Każdy może przyjść na nasze zajęcia, każdy, kto oczywiście mieści się w grupie wiekowej, czyli nie starszy niż chłopiec urodzony w roku 2001. Natomiast oczywiście musi się wykazać predyspozycjami do gry w piłkę nożną czy predyspozycjami sportowymi. Obserwujemy chłopca 2, 3, 4 razy i jeżeli widzimy, że i on chce trenować i my uważamy również, że ma predyspozycję do tego, aby zostać kiedyś piłkarzem, wtedy zostajemy na dłużej i pracujemy.
No, chłopcy muszą się nauczyć grać w piłkę nożną, prawda? Ale oprócz tego, że mamy cele główne jak nauka gry w piłkę nożną, również mamy takie cele pochodne jak wspomaganie procesu wychowawczego chłopców. To jest bardzo ważne, żeby chłopcy się również uczyli odpowiedzialności, systematyczności, wytrwałości, odporności na stres, współdziałania w grupie. I to są takie cele pochodne, które tutaj również realizujemy. Chcemy również, żeby chłopcy wszechstronnie się rozwijali, mianowicie również będą organizowane dla nich zajęcia z zakresu akrobatyki sportowej, z zakresu aerobiku, z zakresu fitnessu, także będziemy bazować na wszechstronnym rozwoju chłopców.
Trenujemy w dwóch grupach. W młodszej grupie 5, 6, 7-latkowie ćwiczą 2 razy w tygodniu. W grupie starszej 8 i 9-latkowie również 2 razy w tygodniu, z tym, że dla tej starszej grupy chcemy zwiększyć ilość zajęć od nowego roku do 3, bo tak zgodnie z procedurami szkoleniowymi powinno się to odbywać. Nie ma innej metody niż ciężka praca. Zawsze uważam, że 30% to talent, natomiast reszta to tylko i wyłącznie ich nogi, głowa, chęci, zaangażowanie. Każdy z nich nosi buławę w plecaku.
Oglądasz czasem mecze w telewizji?
Tak.
Masz swoją ulubioną drużynę?
Mhm.
Jaka to drużyna?
FC Barcelona.
A twój ulubiony piłkarz?
Leo Messi.
Myślisz, że będziesz kiedyś grał tak jak on?
Tak.
Jak już się wytrenujemy, to wszystkich pokonamy.